Partykuła o w języku japońskim. To partykuła biernika, czyli bierzemy coś i coś z tym robimy. Możemy sobie to wyobrazić, że zawsze do partykuły o będzie jakiś operator, będzie jakiś wykonawca i on na tym przedmiocie, który jest właśnie pokazany partykułą o, będzie na nim wykonywał jakąś czynność. I to może być absolutnie wszystko. Na przykład może być ringo o taberu, czyli biorę to jabłko i je jem. Natomiast może być też dosłownie temat zdania, czyli a sono hanashi o kikasete kudasai. O, daj mi posłuchać tej historii. No właśnie, biorę tą historię i proszę cię, żebyś mi ją opowiedział. Więc znowu jest wykonywana czynność na danym przedmiocie. Tak jak mówię, może być to zarówno abstrakcja, jak i dosłowny przedmiot, więc o, po prostu wykonywanie akcji na danym przedmiocie i tyle. Tyle robi partykuła o, no w podstawowej wersji, bo jeszcze znaczy parę rzeczy, ale tak naprawdę jeśli to znacie, to już jesteście w bardzo dobrym miejscu. Musimy ją natomiast odróżnić od partykuły ga, która pokazuje wykonawcę czynności w zdaniu, bo czasami się to myli. Natomiast tutaj o pokazuje nam, że ktoś musiał coś z czymś zrobić. Na przykład doa o akeru, czyli mam wykonawcę siebie, a drzwi wykonuje na nich czynność. Natomiast jakby drzwi się same otworzyły, to byśmy powiedzieli doa ga aita. I to wtedy już drzwi byłyby wykonawcą, więc musielibyśmy je zaznaczyć partykułą ga. Stąd właśnie jest ta różnica. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Zadajcie pytania w komentarzach, wam chętnie odpowiem. No i zapraszam na lekcję. Zapraszam na P W napisać. Wystarczy.